Witaj serdecznie, z tej strony Michał Paluch. W dzisiejszym filmie na kanale Dobre Biuro przedstawię praktyczne wskazówki, jak pozytywnie przejść badanie M P U. Mam tu na myśli również, jak przekonać rzeczoznawcę na badaniu M P U, że zmieniłeś się na dłuższą metę, tak aby miał on dobre przeczucie i wydał pozytywną opinię, czyli żebyś przeszedł swoje M P U pozytywnie. Jaka jest pierwsza ważna wskazówka? Pierwszym istotnym tipem jest oczywiście to, abyś podczas badania M P U i odpowiadania na pytania egzaminatora prawidłowo rozumiał i interpretował te pytania. Niestety wiele osób nie radzi sobie z tym i przez to nie przechodzi pozytywnie. Podczas M P U dotyczącego narkotyków mogą Ci zadać ponad czterdzieści pytań, jeśli masz wiele negatywnych zachowań na koncie. W przypadku alkoholu może to być nawet trzydzieści pytań, a czasami więcej, w zależności od tego, jak wiele było tych incydentów. Jeśli na przykład kobieta dostanie pytanie, dlaczego w ogóle zaczęłaś pić, i odpowie, zaczęłam pić z moim ówczesnym chłopakiem i wtedy nie do końca zdawałam sobie sprawę z problemów, które może to powodować. To odpowiedź ta będzie zbyt słaba i rzeczoznawca na badaniu może jej nie zrozumieć, co sprawi, że nie przejdziesz pozytywnie swojego M P U, bo pozostaną niewyjaśnione motywy. Albo co jest jeszcze bardziej problematyczne, jeśli rzeczoznawca zapyta, czy dzisiaj rano myłeś zęby, a ty odpowiesz, chciałem jutro wziąć prysznic. Oznacza to, że egzaminator zadaje pytanie w jednym kontekście, a ty odpowiadasz w zupełnie innym, nieadekwatnym do pytania. Jeśli to coś, co często pojawia się w negatywnych opiniach i yy, wynika z braku odpowiedniego przygotowania. Nawet jeśli ktoś miał dobre przygotowanie, ale nie zastosował yy, się odpowiednio, albo jeśli w grę wchodziła nerwowość czy stres, to może to przeszkodzić w przejściu M P U pozytywnie. Drugą wskazówką, jaką mogę Ci dać, to prosić o wyjaśnienie pytania, jeśli go nie zrozumiałeś. Nie odpowiadaj na zasadzie byle jak, żeby tylko odpowiedzieć, ale dopytaj zawsze rzeczoznawcę, co dokładnie ma na myśli. To jest ważne, niezależnie od tego, czy biegle posługujesz się językiem niemieckim, czy masz z nim trudności. Następną ważną wskazówką jest zadbanie o odpowiedni strój na badanie M P U. W naszej przygotowawczym, yy, przygotowawczej propozycji doradzamy zawsze uczestnikom, jak powinni się ubrać, ponieważ wielu ludzi nie docenia tego aspektu i na przykład przychodzi na badanie w dresie. Jeśli wszedłbyś do mojego biura na ocenę ubrany w ten sposób, uznałbym, że nie zrozumiałeś powagi sytuacji i nie podszedłeś do niej poważnie. Zadbaj o odpowiedni wygląd, jakbyś szedł na rozmowę kwalifikacyjną, ponieważ to również ma znaczenie i może wpłynąć na ostateczną ocenę biegłego.
Kolejna wskazówka, którą chcę Ci przekazać, jest dokładne zapoznanie się ze swoją biografią konsumpcyjną, czyli tym, co, kiedy i w jakich ilościach spożywałeś. Często zdarza się, że ludzie nie potrafią jasno i strukturalnie odpowiedzieć na pytania dotyczące ich konsumpcji, co może wprowadzać rzeczoznawcę w błąd. Na przykład, jeśli rzeczoznawca zapyta, jak wyglądał Twój przebieg konsumpcji, a Ty odpowiesz, zazwyczaj paliłem dwa do trzech jointów. To nie jest pełna odpowiedź. Musisz być w stanie jaś-, jasno określić, kiedy, w jakich ilościach, jak często coś spożywałeś. U nas, jeżeli przygotowujemy naszych klientów, mamy specjalne struktury, które pomagają przygotować się na takie pytania, aby egzaminator nie miał żadnych wątpliwości. Te wszystkie wskazówki są bardzo ważne dla pozytywnego przejścia M P U. Oczywiście badanie M P U jest znacznie bardziej skomplikowane i obejmuje szczególnie rozmowę psychologiczną, więc musisz się dobrze przygotować. W przypadku klasycznych sytuacji, jak problemy z narkotykami, alkoholem, punktami karnymi lub y, przestępstwami, potrzebujesz profesjonalnego przygotowania. Jeśli pójdziesz na badanie bez odpowiedniego przygotowania, może to negatywnie wpłynąć na Twój wynik. Dlatego weź udział w przygotowaniu, ale przed tym zbierz odpowiednie informacje. Umów się na darmową konsultację, aby sprawdzić, co dana firma proponuje i czy to do Ciebie pasuje. Mogę Ci zaproponować taką darmową konsultację u nas. W opisie tego filmu znajduje się link, który prowadzi do naszej strony internetowej z kalendarzem. Możesz się tam zapisać na darmową konsultację z moim doradcą. Wyjaśni Ci wtedy dokładnie, jak przygotować się do badania M P U, co Cię czeka i pokażemy, jak możemy skrócić Twoje okresy abstynencji z dwunastu miesięcy na przykład na sześć albo kompletnie z niej zrezygnować, yy, dzięki czemu szybciej odzyskasz swoje prawo jazdy. Wykorzystaj tę okazję, ponieważ konsultacja jest bezpłatna i nie musisz za nią, yy, nic poświęcać na nią. Link do konsultacji znajdziesz w opisie tego filmu. Do tego czasu życzę Ci wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Twój Michał Paluch z firmy doradczej Dobre Biuro.
Bez przygotowania e, dobrego biura, no nie miałbym szans. Ja już to wiem, nawet za dziesiątym, za pięćdziesiątym razem i pieniądze by poszły w błoto.
Dobre biuro się przystosowuje do tego wypadku, co człowiek ma i, się, i tylko to tym się zajmuje.
Opinie do dobrego biura są bardzo, bardzo adekwatne i praktycznie dziewięćdziesięcioprocentowe zdawalność. Tak się dowiedziałem od moich znajomych, którzy u was robili M P U. Dobre biuro, dlatego się nazywa Dobre Biuro. No.
Mega, mega ludzie, którzy niosą pomoc.
Jak nie korzystają z takiego biura jak ja, nie mają szans na przejście M P U, bo nie są świadomi tego, z czym się zmierzą. Ja, e, korzystając z dobrego biura, teraz wiem, z czym się mierzę. Dlatego polecałbym skorzystanie właśnie z dobrego biura.
To jest jedno z nielicznych biur, które przykłada e, bardzo wagę do tego, żeby uczestnik takiego przygotowania zdał to w stu procentach.
Dobre biuro, twoje marzenie na wyciągnięcie ręki. Nasza pomoc to droga do powrotu do wolności. Prawo jazdy albo zwrot pieniędzy, niezawodnie działamy. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów.